Dzień dobry Państwu, Radosław Brzyski, portal 4 Miasta. Dzisiaj na zaproszenie Urszuli Tatys przeprowadzę z nią taki króciutki wywiad. My znamy się już prywatnie, także będę zwracał się przez Ula.
Oczywiście. Dzień dobry wszystkim. Mam nadzieję, że ten wywiad będzie jednym z interesujących wywiadów, które Państwo do tej pory odsłuchali przy udziale mojej osoby.
Ulu, 7 kwietnia zeszłego roku zostałaś radną, był to dzień wyborów. Powiedz, może wróć do tamtego dnia, jak przeżywałaś i z jakimi nadziejami obudziłaś się na drugi dzień już jako oficjalna radna.
Wyczekiwałam tego wyniku. Bardzo, bardzo byłam poddenerwowana, a kiedy dowiedziałam się, że wygrałam, pomyślałam sobie, jejku, to teraz zrobimy z panem prezydentem tyle zmian, o których rozmawialiśmy przez wcześniejsze pół roku.
No właśnie, bo startowałaś z poparcia Komitetu Prawa i Sprawiedliwość. Powiedz właśnie, jak to się stało, że akurat związałaś się z tym klubem i dałaś się przekonać, myślę, tak, żeby jednak wybrać to ugrupowanie jako takie, z którego spróbujesz swoich sił jako radna.
Pana prezydenta poznałam 23 rok. Pierwszy raz spotkaliśmy się na obiekcie przedszkola na Okulickiego. Konflikt nas połączył i im dłużej spotykaliśmy się, tym większe miałam przekonanie, że pan prezydent jest większym progresmenem ode mnie. Naprawdę w tych rozmowach bardzo często zaskakiwał mnie swoim świeżym podejściem do Stalowej Woli, powtarzaniem, że Stalowa Wola potrzebuje otwartych umysłów, zmian, że on potrzebuje osób z przygotowaniem merytorycznym, że drzwi jego gabinetu będą zawsze otwarte. No i co mnie jeszcze zaskakiwało? Zaskakiwało mnie to, że mówił, że do tej pory nudził się z poprzednimi radami miejskimi. A więc połączyło mnie, progres mnie połączył i zmiany, i Stalowa Wola. To wszystko trzeba porozdzielać, relacje z prezydentem, relacje z klubem obecnie, wcześniej. No wcześniej było w ubiegłym roku Na początku było obiecująco. Natomiast z czasem zaczęłam odstawać od klubu Prawa i Sprawiedliwość.
Bo co, za mało aktywna byłaś?
Nie, nie. Byłam za aktywna. Słyszałam komentarze bezpośrednio skierowane do mnie, że po prostu za dużo robię, że za dużo robię. Natomiast z panem prezydentem wtedy to bardzo często się spotykaliśmy i wydawało mi się, że się dalej bardzo dobrze rozumiemy. Natomiast gdzieś tam jakieś zakulisowe rozmowy na mój temat były prowadzone. No i skończyło się to bardzo niefortunnie. Nie dla mnie, tylko dla klubu Prawa i Sprawiedliwości, bo mnie odwołano. To było takie palenie czarownicy na stosie i nie wyszło to
Ale odwołano nie z klubu, tylko z...
nie, z przewodniczącej Komisji Rodziny i nie wyszło to dobrze dla klubu Prawa i Sprawiedliwości.
A powiedz, jak się obecnie układają twoje relacje z panem prezydentem, z klubem PiS?
Oficjalnie poprawnie. Natomiast jeśli chodzi o zakulisowe rozgrywki, to jest mało przychylności ze strony członków klubu Prawa i Sprawiedliwość. Natomiast jeśli chodzi o pana prezydenta, to przestał być progresmenem.
Czy twoim zdaniem, jeżeli nie jesteś w klubie PiS, nie wpływa to na jakość twojej pracy jako radnej, bo jednak jest to klub większościowy, tak?
Wszystkie decyzje, które do tej pory podjęłam, były decyzjami słusznymi i działają korzystnie na mnie. Natomiast decyzje, które zostały podjęte przez klub PiS, Prawo i Sprawiedliwość, które dotyczyły mojej osoby, nie działają korzystnie na ten klub, na wizerunek tego klubu. Dlaczego?
Ja jestem osobą, która nie utożsamia się z konkretną partią. Dla mnie liczy się miasto, Stalowa Wola, mieszkańcy. Ja wchodząc i startując do samorządu na radną, miałam ten komfort, że otrzymałam bardzo duże zaufanie ze strony prezydenta. Długo mnie przekonywał. To nie były jakieś obopólne obietnice, ale mogłam sobie wybrać miejsce na liście. Miałam przyzwolenie na działanie na własnych zasadach.
Ale te działania w pewnym momencie chyba przestały się podobać niektórym członkom, tak, PiS-u.
Docierały do mnie sygnały, ba, niektóre osoby mówiły mi wprost, że ja za dużo robię, że za dużo robię. I to w pewnym momencie doprowadziło do takiego stanu, że powstała frakcja, która konsekwentnie dążyła do podcięcia mi skrzydeł.
A proszę wytłumaczyć, no to na czym to polega, że za dużo robisz i to jest złe, ponieważ
Za dużo robię i to jest złe, ponieważ no śmiem przypuszczać, inni wypadają blado.
odbierasz splendor, tak?
Tak, tak, tak. I to jest też podyktowane tym, że konsekwencji tego jest również gumkowanie radnych.
A właśnie, może przejdźmy do tego, bo ostatnio na twoim portalu społecznościowym odnosiłaś się w dość ostrych słowach do tego, że ty jesteś wykluczana z mediów miejskich, niektórych portali również miejskich. No myślę, że nie tylko ty, pewnie to dotyka też niektórych radnych, no przede wszystkim opozycyjnych, tak? No ale
To znaczy ja jestem radną niezależną. Musimy tutaj rozdzielić, nie identyfikuję się z klubem z SPS, to tak, ale zgadza się, że Radni, którzy nie należą do obozu władzy, do klubu PiS, są gorzej traktowani przez oficjalne portale miasta na przykład tutaj.
To może powiedz, z czym to się wiąże właśnie, no jakiś przykład.
No, taki przykład z wczoraj. Mamy portal Miasto Stalowa Wola. Do południa jest relacja o historycznym festiwalu dotyczącym obchodów 335-lecia Rozwadowa. I przed południem, spoglądając, mamy zdjęcia. Na pierwszy rzut jestem tam chyba na trzecim zdjęciu, ale po południu zaglądam na ten sam portal i tego zdjęcia już nie ma. Ono gdzieś tam zniknęło w czeluściach, gdzieś tam wśród innych zdjęć. Na tym to polega. Dlaczego? Dlatego, że była duża oglądalność. No i co się rzucało? Rzucało się radna Urszula Tatys, a na tych obchodach przez 3 dni oprócz Urszuli Tatys, radnej, nie pojawił się żaden inny radny.
No to chyba naturalnie no, powinnaś być uwidoczniona, tak, na portalu miejskim jako radna, ale no to czyli według ciebie ktoś tam interweniuje, tak?
Tak, tak, tak. To jest interwencja, nie złapałam nikogo za rękę, aczkolwiek otrzymywałam informacje z Wydziału Promocji w ubiegłym roku, w co jeszcze wierzyłam, że portal nie promuje radnych. Tyle tylko, że z czasem okazało się, że jeśli się pojawiam ja, czy inni radni spoza klubu PiS, to oni faktycznie nie są promowani. Natomiast jeżeli mamy radnych klubu PiS, są wymieniani z imienia, z nazwiska.
No, czyli są równi nierówniejsi.
Są równi i równiejsi, a wiemy doskonale, co sam prezydent mówił, że media są czwartą władzą.
Mhm.
I chcę podkreślić, że w związku z tym my mamy ograniczone możliwości zaprezentowania siebie, zaprezentowania tego, co robimy, ponieważ nie dysponujemy środkami, abyśmy mogli płacić za sponsorowany artykuł, na przykład w mediach lokalnych. Mamy po prostu ograniczone możliwości zaprezentowania siebie. Ja uważam, że jeżeli dostaję zaproszenie na wydarzenie, na event, Jest moim obowiązkiem pojawić się na tym wydarzeniu. Zdarza się tak, że nie ma możliwości obecności, ale jeśli jestem i jestem jedna, jedyna na tym wydarzeniu, to wypada napisać, że
Ktoś reprezentował miasto, tak?
i to była radna Urszula Tatys, a nie mamy coś takiego reprezentanci samorządu, choć jest jedna osoba, nazwisko nie jest wymieniane. I jeszcze na dodatek zdjęcie bywało i tak, że byłam ucinana, wycinana. Kiedy chciałam zabierać głos, nie dopuszczano mnie, tłumacząc się, ach, zapomnieliśmy o tobie wspomnieć, że chcesz jeszcze coś powiedzieć. Więc jeżeli to by się zdarzyło jeden raz, dwa razy, trzy razy, w porządku. Ale jeżeli to się zdarza kilkukrotnie, mieliśmy wydarzenie Gałązka Sosny, była pani wiceprzewodnicząca Karolina Paleń i była wiceprzewodnicząca pani Joanna Grobel-Proszowska. Pani pierwsza wiceprzewodnicząca została z imienia i nazwiska przedstawiona, a o pani Joannie Grobel-Proszowskiej w ogóle nie wspomniano.
Nagłaśniasz to teraz, także to jest do poprawy i miejmy nadzieję, że po prostu się to zmieni i nie będzie tego problemu już na przyszłość. Oby tak było, no, trzeba, myślę, podejść optymistycznie, z wiarą, ale trzeba walczyć również o
Optymistycznie, optymistycznie. Trzeba cały czas i cały czas to nagłaśniać, bo jeżeli tylko i wyłącznie jeden raz powiemy, to nie będzie żadnego rezultatu. Trzeba po prostu ustawicznie o tym, cyklicznie o tym mówić i przedstawiać po prostu dowody.
konkrety, jak to wygląda, nie być gołosłownym.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tak. Są osoby, które po tym poście skontaktowały się ze mną i powiedziały mi, że no są zablokowane na przykład na oficjalnym portalu miasta Stalowej Woli i wcale nie dlatego, że publikowały komentarze hejterskie, tylko były to komentarze krytyczne wobec jakiejś tam, powiedzmy sobie, jakiejś polityki miasta. I to też nie powinno tak wyglądać.
Nie zgadzało się z pewną linią od...
Tak, linią, dokładnie tak. Pewnym przekazem, dokładnie.
Mam pytanie jeszcze o radnych opozycji, czyli jak twoje relacje z SPS-em, przede wszystkim z Damianem Marczakiem, kandydatem na prezydenta, oraz z radnymi Stalowa Odnowa, z Kamilem Maciejakiem, Danielem Hausnerem, Andrzejem Doroszem.
Lubię partnerstwo, lubię szczerość, nie lubię hipokryzji. Partnerstwo widzę w osobie Kamila Maciejaka, Daniela Hausnera i Andrzeja Dorosza. Natomiast nie było i nie jest mi po drodze z klubem SPS i z panem radnym Marczakiem. Ja jestem osobą czynu. Ja jestem osobą, powiem, która patrzy na Stalową Wolę z poziomu ulicy. Lubię krytykę, ale nie lubię krytykanctwa. Także
Krytyki dla samej krytyki, tak?
krytykanctwo, tak, krytykanctwo, czyli krytykowanie dla samego krytykowania. Więc tego nie toleruję. Natomiast krytyka, zdrowa krytyka, rozsądna krytyka, krytyka, która nie jest takim uderzeniem personalnym, jak najbardziej. Więc partnerstwo, tak, Kamil Maciejak, Daniel Hausner, Andrzej Dorosz, jak najbardziej. Jeśli chodzi o SPS, to tutaj dystansuję się, nie utożsamiam się z tą polityką. Szanuję bardzo panią wiceprzewodniczącą Joannę Grobel-Proszowską za jej wiedzę, merytoryczne wypowiedzi. To tak pokrótce.
To może tak też pokrótce powiesz, jakie plany na przyszłość, co tam u radnej Tatys w głowie siedzi, co jeszcze tutaj zrobimy dla Stalowej Woli.
Jest wiele problemów. Sierpień i październik <clears throat> to kontrole, które będą prowadzone przez komisję rewizyjną na mój wniosek. Te wnioski zostały przegłosowane, to będzie STAR i struktura zatrudnienia w Urzędzie Miasta. Ja od przyszłego tygodnia zaczynam bardzo intensywne przygotowania do tej kontroli. Między innymi będę brała udział w pracach komisji w Warszawie pod tym kątem.
W sierpniu również planowana jest kampania dotycząca walki z rakiem szyjki macicy wraz z Fundacją SOS Życie. Prohibicja, jak to się mówi, czyli ja uważam, że to nie jest prohibicja, bo prohibicja to jest totalny zakaz sprzedaży alkoholu, ograniczenie sprzedaży alkoholu w sklepach, nie w lokalach gastronomicznych, w porze nocnej, a nie w dzień.
Ograniczenie.
To jest to, na czym mi zależy, abyśmy zorganizowali konsultacje, szerokie konsultacje z mieszkańcami i wprowadzili ten zakaz na okres próbny, na przykład 3 miesięcy, i nie wprowadzali takiej błędnej opinii, że jest to sposób na walkę z alkoholizmem. Przede wszystkim chodzi nam o niezakłócanie porządku publicznego. Przede wszystkim chodzi nam o zmniejszenie zakupu alkoholu przez nastolatków. I między innymi w tym temacie będę chciała rozmawiać w najbliższym czasie z panem komendantem policji w Stalowej Woli. Otrzymałam w tym tygodniu odpowiedź na moje pismo i niestety okazuje się, że rok do roku, mam dane od 23, rok do roku sukcesywnie wzrasta liczba interwencji policyjnych, a więc musimy coś z tym zrobić. Dzisiaj byłam w spółdzielni mieszkaniowej tutaj w administracji numer 3, aby zweryfikowali klatki w blokach mieszkalnych, ponieważ nie we wszystkich, a sprawdzałam dzisiaj też rano, nie we wszystkich są informacje dotyczące dzielnicowego, numeru telefonu, kontaktu i tak dalej, żeby to po prostu zostało jakoś ta luka, to zaniedbanie, żeby zostało no, załatwione. Także to takie krótkie streszczenie moich.
No, jesteś bardzo aktywną radną, merytoryczną, cały czas się doskonalisz. Też wiem, że chcesz zadbać, aby radni byli również coraz bardziej wyedukowani w tym, co mogą zrobić i jak mogą działać. I dlatego wiem, że również coś odnośnie tej komisji weryfikacji podjęłaś jakieś działania, tak, szkolenia.
Jeśli chodzi o komisję rewizyjną, tak, wniosek też został, mój wniosek został przegłosowany przez członków komisji, a mianowicie dotyczy to szkolenia członków komisji rewizyjnej, bo to nie jest tak, jak mi zarzuca jeden z członków komisji, że przyszła Tatys i chce tą komisję przebudować w ogóle, przeorganizować. Nie, ja nie chcę jej przeorganizować, może chcę, ale nie według mojego widzimisię, tylko według tego, co jest zapisane w statucie miasta Stalowa Wola, czym ta komisja naprawdę powinna się zajmować i to, co jest w przepisach ustawowych, w ustawie o samorządzie gminnym. Tylko tyle, albo dla niektórych aż tyle. I dlatego doszłam do wniosku, że skoro osoby, bo różne osoby są w komisji rewizyjnej i nie możemy oczekiwać, że te osoby mają zły zamiar, nie chcą działać. Nie, one po prostu nie mają wiedzy. Szkolenie i wiedza będzie.
Ulu, a to może jeszcze na koniec jakiś przekaz do mieszkańców, co byś chciała?
Przekazać?
Tak, może jakieś życzenia?
<laughs> Życzenia mniej stresu, mniej stresu przede wszystkim. Nie obrażajmy się też na siebie, nie krytykujmy za bardzo, za mocno i twórzmy wspólnotę. Mimo tych różnych poglądów, to pamiętajmy, że jesteśmy mieszkańcami Stalowej Woli i bądźmy dla siebie bardziej mili, uprzejmi, wyrozumiali. To jest taki mój przekaz, bo tej takiej zawiści, takiego syndromu nerwowości jest za dużo w przestrzeni publicznej, tak mi się wydaje. I czego? Słońca.
I tymi pięknymi, ciepłymi słowami zakończymy tę rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.